To muzeum jest wirtualne, prawda, jest, jest platforma cyfrowa, jest strona internetowa i też myślę, że ma taki charakter trochę innowacyjny i też to jest jego zaletą. Będzie dostępne dwadzieścia cztery godziny. Będzie dostępne też dla ludzi młodych w tej formule, której dzisiaj oni korzystają. Jest bardzo dużo zbiorów, bardzo dużo no, rzeczy, które z Kresami się kojarzą. Szkoda, żeby one były w takim rozproszeniu i dzisiaj tak się oczywiście dzieje, a to, że one mogą trafić zdigitalizowane jako materiały, jako pewne dowody tego naszego historycznego dziedzictwa na Kresach, no to jest no, naszym, można powiedzieć, obowiązkiem.
Jest to ważne przedsięwzięcie samorządu województwa podkarpackiego, przygotowywane w zasadzie od dwa tysiące trzynastego roku, którego celem jest prezentacja w nowoczesnej formie jednego z najistotniejszych składników polskiego dziedzictwa narodowego, bardzo bliskiego sercom wielu Polaków, dziedzictwa polskich Kresów. Chcemy, aby wszystkie zbiory, bardzo rozproszone zresztą w różnych miejscach, bo i w muzeach podkarpackich, polskich, nie tylko polskich, w zbiorach prywatnych, w różnych innych miejscach mogły zostać w formie cyfrowej zgromadzone, prezentowane, bo to naprawdę piękne, wartościowe, wspaniałe, a niestety ciągle zbyt mało znane polskie dziedzictwo.
Są to materiały i kolekcje z Muzeum Zamku w Łańcucie, z Muzeum Kresów w Lubaczowie oraz z Arboretum w Bolestraszycach. Te obiekty można już oglądać na portalu, który właśnie jest prezentowany i uruchamiany. Natomiast, co warto pamiętać, ideą tego przedsięwzięcia jest to, aby zasób portalu dynamicznie się rozwijał, był rozbudowywany. Mamy nadzieję, że nastąpi to właśnie poprzez dołączenie do, do partnerstwa kolejnych instytucji, ale także kolejnych podmiotów społecznych czy osób fizycznych, które będą przekazywać do digitalizacji swoje pamiątki, chcąc właśnie uchronić je od zapomnienia, chcąc, co najważniejsze i co jest misją tego przedsięwzięcia, przekazać te bezcenne obiekty, bezcenne pamiątki kolejnym pokoleniom.